W czasie siódmej edycji warsztatów Mapa Narcyzmu trzydzieści trzy schematy narcystycznych manipulacji w praktyce bardzo wiele mówiliśmy o bólu. O bólu, który łączy wszystkich nas w traumie narcystycznej, o bólu przewlekłym, o bólu codziennym, o bólu utraty, strachu, o bólu psychicznym, emocjonalnym, psychosomatycznym i fizycznym, którego doświadcza każda osoba, czyli ofiara narcystycznej traumy, ale również osoba narcystyczna w swoim zagubieniu, we własnym zaburzeniu. Trauma narcystyczna powoduje kolejne traumy, traumę porzucenia, traumę odrzucenia, bólu, wstydu, a nawet nałogów czy parentyfikacji. I jest to zupełnie dysfunkcyjny świat, matryca traumy, którą nie tylko mamy w swoim umyśle, w swoich schematach i postępowaniu, ale również w swoim ciele, relacjach i całym życiu. Dziś tłumaczyłam uczestnikom warsztatów, jak wielką sprawą jest trauma. To nie jest bagatelizacja doświadczenia, to nie jest proste do redefinicji i przeprocesowania. To wymaga wiedzy, świadomości, czasu, cierpliwości i przede wszystkim narzędzi pracy z traumą, by zrozumieć dokładnie sedno swojej rany i podjąć właściwe kroki, pójść we właściwym kierunku, bo kiedy nie wiesz, gdzie idziesz, nigdy nie dojdziesz tak naprawdę do zrozumienia i uzdrowienia siebie. Bardzo dużo wzruszeń, bardzo dużo łez, bardzo dużo świadomości i ogromna wartość, jaką dziel- jest dzielenie się historiami pacjentów, którzy widzą podobnych sobie, podobnych sobie ludzi w drodze, albo tam, gdzie oni już byli, albo tam, gdzie oni sami są, albo tam, gdzie dopiero będą lub mogą być, w pozytywnym lub negatywnym tego słowa znaczeniu. To bardzo duża wiedza, to bardzo duża mądrość i to ogromna świadomość, kiedy możemy obserwować schematy narcystyczne i ich przerażające konsekwencje życiowe w tak wielu osobach naraz. A warsztaty w Klinice Traumy i Narcyzmu, mapa narcyzmu jest po to, żebyś już nigdy nie był przerażony, nigdy nie była zagubiona, żebyś nie powiedział, że świat i twój świat jest dziwny, przerażający i niezrozumiały, żebyś otworzyła oczy, żebyś wiedziała, w czym jesteś i wyklaryfikował swoje decyzje, zarówno dzięki warsztatom, jak i terapii, które prowadzę dla pacjentów na co dzień. Jeżeli ty też chcesz zostać uczestniku, uczestnikiem mapy narcyzmu, kolejna edycja, dziewiąta już, będzie czternastego marca tego roku. Zapraszam serdecznie, otworzyłam zapisy. Bądź częścią tej drogi, bądź częścią do odzyskania siebie, swojej tożsamości, zdrowia i życia. Zapraszam, Ewelina Naturia Pańczyk.